Serwus, to będzie dobry wszystkich bardzo gorąco i serdecznie, ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale z Among Us, słuchajcie, na kanale Milky Plus. Witam was wszystkich bardzo, bardzo gorąco w dzisiejszym odcinku, jak <laughs> widzicie. Mamy problemy, słuchajcie, mamy spore, słuchajcie, problemy, ponieważ jesteśmy impostorami, ja tego tak nie znoszę, słuchajcie. I wy wiecie bardzo dobrze, bycie impostorem nie jest w ogóle moim, słuchajcie, ani troszeczkę, że tak powiem, dobrą, słuchajcie, stroną, także no nie fajnie, ale mam nadzieję, że jakoś damy radę, możecie wziąć łapkę w górę oczywiście na sam start, jeżeli chcecie. No i subskrybować, wiecie o co chodzi, no wiadomo, kurde, no mam 18 sekund, mogę zrobić takiego, kurde, on już mi poszedł, ale chciałam, wiecie, z wenta wyskoczyć, zabić i, słuchajcie, uciec. Ale ogólnie pamiętajcie o tym, żebyście zostawić łapki w górę, subskrypcję na moim kanale, no i zobaczymy, jak to będzie. Dobra, słuchajcie. Ej, może zrobimy sobie taki odcinek, że przez cały czas siedzę w wencie i zabijam, ale tylko jakby wentuję, wiecie o co chodzi. To jest w sumie dobry pomysł, słuchajcie. Pozycje końcowe, o kurde. Damn, o nie, a gdzie ja mogę powiedzieć, że ja byłam, słuchajcie, a powiedzmy, że co to jest za miejsce? Nie wiem, ja nie pamiętam, jak się nazywa to miejsce, gdzie ja wyskoczyłam jakby. Po prawej stronie, kurde, nie pamiętam, słuchajcie. Ktoś tutaj jest naprawdę dobry, słuchajcie, to jest niedobrze, słuchajcie, jest bardzo niedobra pozycja końcowa, jeszcze dwie osoby, słuchajcie, to jest troszeczkę podejrzane. Napiszę, że kafeteria, słuchajcie, tak napiszę. Dobra, szybko, słuchajcie, w ostatniej chwili, że tak powiem, napiszę, dobra, i skip vote, słuchajcie, dobra, ja nie wiem, troszeczkę się stresuję, nie znoszę być impostorem, tego naprawdę, ktoś ja w ogóle dał do detektywa, nie wiem w sumie czemu, ale ogółem to mnie zawsze, słuchajcie, tak stresuje. Bo kurde, nie umiem grać, słuchajcie, jako impostor, jakby coraz gorzej jest zawsze. Jak na przykład kiedyś grało się w Minecrafta w mordercę, w Murder Mystery, to zawsze było takie, że każdy chciał być mordercą. I teraz też mam tak, że no chciałabym strasznie, słuchajcie, być tymi, chciałabym być strasznie mordercą, znaczy impostorem, no ale jakby z drugiej strony to tak strasznie stresuje, że nie wiem, słuchajcie, że nigdy nie wiem i to jest trochę, słuchajcie, niefajne. Dobra, słuchajcie, myślę, że możemy zrobić coś takiego, że możemy zrobić coś takiego, że no faktycznie ogarnąć te wenty, że cały czas wentować. Ale czy ja wiem, że to jest dobry pomysł, słuchajcie, to jest troszeczkę stresujące, to jest za dużo ludzi, tu już nie możemy zrobić, kurde, no ja bym chętnie, słuchajcie, sobie wchodziła cały czas do wentów, byłoby to, słuchajcie, myślę, że bardzo ciekawe, dobra. Okej, szybko, szybko, okej, jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze. I teraz tak, no siedzimy teraz w wencie. Okej, już zgłosili, słuchajcie, bo ja bym chciała zrobić, kurde, no kiepskie jest to, że jak się zgłasza ciało, to wiecie, jakby fajnie byłoby kiedyś zagrać arenkę, gdzie nie można w ogóle zgłaszać ciał, to by było mega ciekawe, tak myślę. Ale dobra, słuchajcie, ja byłam w Ele, ja w Ele, okej, a ja nie mogę napisać, że znowu byłam, słuchajcie, w kafeterii, bo to będzie podejrzane. To będzie bardzo podejrzane. Powiem, że Navi, słuchajcie, może... Kurde, nie wiem, słuchajcie, ja byłam w Ele. Czemu białego? Czarnego potwierdzam? Co? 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 Ja nikogo nie widziałam, kurde, dobra, ja na razie nic nie piszę może, bo oni mnie nie podejrzewają, słuchajcie. Kurde. A do admina nie szła Milky przypadem, ja byłam w Na... O, dobra, już tak, słuchajcie, nie zdążyłam napisać. Poszło na XD, jedna osoba na mnie, ale dobra, słuchajcie, mamy jedną osobę mniej, że tak powiem, do wyeliminowania, także jest dobrze całkiem. Ale kurde, no masakra, słuchajcie, <laughs> totalna masakra. Ja nie wiem nawet, co mam pisać zawsze, jak wiecie, jak mnie, że tak powiem, osądzają o coś. Naprawdę, nie wiem. Nigdy nie wiem, po prostu nie wiem, mnie to tak strasznie stresuje. Dobra, słuchajcie, może wejdźmy sobie do Wenta. Nie mogę tutaj wyskoczyć, ale liczę, że tutaj... Okej, kurde, miałam, słuchajcie, okazję, żeby tutaj zabić kogoś, ale dobra, się nie udało. No, chciałam tak fajnie, słuchajcie, zrobić takiego pranka, wiecie, o co chodzi, ale dobra, słuchajcie, nie, jakby zawsze mi się to podobało, zawsze jak wiecie, ktoś wyskakuje z Wenta tak nagle, to było takie mega cool. Jakby to było zawsze zarąbistą sprawą. Dobra, tu idzie czarny chyba. Idzie czarny czy nie? Kurde, no czemu nie idzie tej czarny? Ja bym go zabiła, bo on jest taki troszeczkę podejrzany. W dupku! O nie, nie, najgorzej, dobra, słuchajcie, najgorzej. Czarny na oczach. Na oczach. Okej, w Ele. Okej, słuchajcie, jest jeszcze szansa, żeby się wybronić. Czarny. Dobra, słuchajcie, to było takie głupie. Ja zawsze, słuchajcie, tak często miałam taki błąd, że zabijam tak po prostu i jakby potem się wszyscy orientują. Dobra, czy mi uwierzą teraz, czy nie? Czarny. Czarny. Dobra, słuchajcie, jak nie czarny, to będę ja, więc słuchajcie, przerąbane, ale to jest do ogarnięcia. Dobra, jest więcej na czarnego, on zostaje wydalony, więc musimy zabić w sumie, słuchajcie, musimy reaktor zrobić. Na 100% musimy, słuchajcie, ogarnąć reaktor. Problemy, <laughs> słuchajcie, problemy. Duże problemy, dobra. Okej, nie, czemu nie ma mojego impostora drugiego? O nie, najgorzej, słuchajcie, dobra, słuchajcie, mamy jeszcze troszeczkę czasu. O nie, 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 5 sekund, dobra, dobra, dobra i cyk reaktor. No okej, no i słuchajcie, porobione, że tak powiem, porobione, porobione, dobra, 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 dobra. Okej, jest jedna osoba, słuchajcie, mamy 17 sekund. Dobra, słuchajcie, to jest do wygrania. Jak my to zrobimy, to będzie taka dobra, słuchajcie, ręka, 12 sekund, 12 sekund. Okej, damy radę, damy radę, damy radę. Nie, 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 jak to zrobić, jak to zrobić? Szybko, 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 kafeteria. Okej, zamykamy drzwi. Dobra, 2 sekundy. Nie, nie zdążyłam, naprawdę, jak było blisko, słuchajcie, nie zdążyłam zamknąć drzwi do kafeterii. Nie, ale to było takie bliskie, to było takie dobre do ugrania, <laughs> słuchajcie. Najgorzej, słuchajcie, ale było blisko, jakby, gdyby ten, nie ten sos czosnku, dlaczego on w ogóle wyszedł, słuchajcie, no ja dla siebie głosuję, bo jakby wiecie, to już nie jest do ogarnięcia. A, ale to było śmieszne, słuchajcie, to była śmieszna arenka, jedna z najśmieszniejszych. <laughs> Nie mam dość, słuchajcie, mam totalnie dość. No i przegraliśmy, słuchajcie, ten sezon, ale ja nie wiem, co się stało z tym, kurde, hipkiem drugim, wiecie co, z tym moim drugim impostorem, bo kurde, byłoby tak fajnie, jakby on był, to byśmy to wygrali. Nie wiem, czy on go wywaliło, czy co, bo w sumie się jakoś tak nie skupiłam na tym, co się wydarzyło, słuchajcie, w tej grze.
Ale naprawdę było tak, kurde, blisko. Było tak blisko, żeby to wygrać. Jakbym się wcześniej zorientowała, jak się zamyka drzwi od kafeterii, to byśmy to wygrali, bo miałam tylko 2 sekundy jakby na zabicie. Także to, słuchajcie, to było możliwe, no ale słuchajcie, niestety się nie udało. No będziemy, słuchajcie, próbować w następnych tam, wiecie, wiadomo, odcinku. Dobra, to się coś zepsuło definitywnie, nie wiem, co mam robić, chyba tam trzeba iść i to naprawić, więc słuchajcie, idziemy tam oczywiście. To jest jakiś banan, jest tutaj dosyć dużo ludzi. O nie, to jest najgorsze. Okej, udało się. To jest mega najgorsze, tego tak nie lubię. Bo jakby nigdy nie rozumiałam, o co w tym chodzi, jak mamy to zrobić. Dobra, słuchajcie, to był biały, ale to nie ma żadnego ciała. Okej, biały się na mnie czai. Mam wrażenie, że on będzie chciał mnie zabić. To jest jeszcze czarny. Dobrze, dobrze. Tutaj mamy dosyć sporo zadań do zrobienia, także je sobie zróbmy wszystkie. Okej, jestem ja i pomarańczowy, tu jeszcze jest różowy, flaming. Proszę mnie zostawić. Proszę mnie nie zabijać, dziękuję. Dobra, słuchajcie, idziemy teraz może na dół. Tutaj mamy, słuchajcie, jakieś zadanie do zrobienia w komunikacji. To tam, słuchajcie, dobra, liście do wyrzucenia. Okej, i tak jest, słuchajcie, zgłoszone ciało. Te liście musimy wyrzucić przy kimś, żeby ktoś widział, że faktycznie je wyrzucamy, nie jesteśmy impostorami. Oliwka, słuchajcie, zgłasza ciało. Ja niestety nigdzie nie widziałam. W sensie jakby ze mną był pomarańczowy, był czarny. I biały chyba gdzieś tam... Nie, i fioletowy. Fioletowy, słuchajcie, był na 100%, dobra. Pozycję najpierw. No to ja sto... Tak, dobra, słuchajcie, lecimy. Teraz przynajmniej nie boję się, że tak powiem. Ojejku, przepraszam was za ten mikrofon, jakby nie boję się tego wszystkiego. Ale dobra, słuchajcie, jolo, totalne jolo. Okej, na razie nie wiadomo nic. Okej, Flaming wyszedł w ogóle, dobra, dziwne. Ciało było przele, no według mnie skip, no bo słuchajcie, nie ma co. Skip, słuchajcie, definitywnie, no bo wiadomo, że kurde ciężko będzie. Tutaj co, na banana ktoś zagłosował. Czemu ktoś zagłosował na banana? Medbay. A było ciało gdzie było? Kurde, nie pamiętam teraz, ale jakby banana jest chyba podejrzany, nie wiem czemu, ale okej, słuchajcie. Nikt nie został wylalony, zarąbiście. Dobra, słuchajcie, jazda dalej. Dwóch impostorów dalej zostało, więc słuchajcie, nie był to Flaming. Przynajmniej mam teraz pewność i się w sumie niepotrzebnie bałam. Ale tak, musimy zrobić sobie tej taski szybciej. Co ja zrobiłam? Jejku, myślałam, że umarłam, a ja po prostu klikam chyba sobie po prostu poza ekranem. Dobra. Lecimy do... Czy ja mam coś w medbayu? Nie mam nic w medbayu. Security mam tutaj, słuchajcie, coś. Tu jest w ogóle biały, tu jest brązowy, dobra. Wszystko tutaj, słuchajcie, jest czysto. Dobrze, dobrze. Pięknie. I gdzie idziemy teraz? Do Ele możemy iść. Okej, pani Eliza, co jest grane? Czy to Eliza, czy to ty? Eliza? Czy to jesteś ty? Pani Eliza, proszę nie iść za mną. O, o. Yo, 2T! Dwa ciała. Dwa ciała w Ele. Tak to napiszemy. Okej, bo to było mocno tutaj, słuchajcie, jest jakieś duo, jest tutaj duo. Nie żyją 4 osoby już. Kto może nim być, kurde? Nie mam pojęcia. Pani Eliza raczej by nie dała rady, że tak powiem, tego zrobić.
Kurczę, nie wiem w sumie. Kto gdzie był? Ja kafeteria, reaktor, kable, storage? Aha, dobra. No nie wiem, powiem wam, mam wrażenie, że to jest biały, na pewno nie wiem w sumie, na pewno nie brązowy. Dobra, słuchajcie, zeskipujemy, bo nie ma co. Ale no nie mam podejrzeń za bardzo. Jest ciężko dosyć, słuchajcie, jest bardzo ciężko. I nie mam pojęcia, słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, bo nie mam w sumie żadnych podejrzeń. Musimy się teraz, słuchajcie, bardzo skupić na tym wszystkim. Jest szansa, żeby wygrać taskami, ale jakby ja mam większą satysfakcję, jak wiecie, znajdę tą osobę i kurde powiem, kto jest impostorem, więc mam nadzieję, że tak będzie. Dobra, słuchajcie, teraz tak, wszyscy idą na dół. No niech sobie idą, niech sobie idą na spokojnie, dobrze. Ja tutaj sobie zrobię kartę, słuchajcie, ja mam czas. Okej, idziemy teraz do liści. No i tak nas nikt nie zauważy, no zobaczy, nikt nas i tak nie zobaczy i tak. Więc już słuchajcie, walić to, jakby nieistotne. Idziemy, słuchajcie, znowu do Ele. Siup. Okej, tu jest biały. Biały jest, no, nie wiem, czy podejrzany w sumie. Tu jest jeszcze brązowy. Biały i brązowy, dobra. Zróbmy sobie szybko, słuchajcie, te pliczki. Poszedł biały. Została chyba tylko ja. Dobra, brązowy też, słuchajcie, poszedł. Okej, szybko idziemy. Tu jest biały. Jejku, biały był troszeczkę podejrzany. W sensie jakby trochę się wystraszyłam, że on tutaj będzie chciał coś zrobić. Przegraliśmy. I dwóch zielonych. No nie, totalnie nie potrafiłam się domyśleć, słuchajcie. Nie ma szans w ogóle. Mam trochę niedosyt, ale słuchajcie, myślę, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie łapkujcie, subskrybujcie. Widzimy się już jutro o godzinie 15:30 na moim kanale Milky Plus oraz 18:30 codziennie, słuchajcie, na moim głównym kanale, gdzie nagrywam Minecrafta, także wbijajcie koniecznie. Zapraszam na mojego Instagrama, ponieważ 500 obserwujących brakuje do 50 tysięcy, także wbijajcie, jeżeli chcecie. A my się widzimy już niebawem. Do zobaczenia, trzymajcie się, papa. Miłego dzionka.